Kochani, witam Was bardzo serdecznie na y, naszym dzisiejszym czytaniu o bliźniaczych y, płomieniach. Jeśli macie swój bliźniaczy płomień, to to czytanie jest dla Was, y, o Was. Y, kochani, mm, y, aspekt żeński podąża w, ki- w, w kierunku czegoś, co go w jakiś y, sposób przyciąga, być może mami, y, kusi. Y, no właśnie, on podąża w kierunku y, tutaj czegoś lub kogoś, y, kto jest mu bardzo bliski. Y, być może nawet bardzo y, ważny, y, żeby tutaj z tą osobą, y, no właśnie, być może nawet chodzi o aspekt żeński, żeby z aspektem żeńskim y, y, rozpocząć coś nowego. Być może mm, tutaj y, założyć dom, rodzinę. Y, aspekt męski tak naprawdę dąży do ofiarowania aspekt, a aspektowi żeński, żeńskiemu swojego serca, swoich uczuć, ale tutaj oczekuje, że w zamian aspekt żeński ofiaruje mu tyle samo tutaj y, miłości i uczuć, ile od niego y, dostanie. Y, możliwe, że aspekt męski nie chce dłużej cierpieć y, z powodu braku aspektu y, żeńskiego w jego życiu. Y, nie chce dłużej tęsknić, a przede wszystkim y, nie chce stracić, y, y, nie chce stracić tutaj aspektu y, żeńskiego. Chce się związać y, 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 z aspektem y, żeńskim. Y, natomiast aspekt żeński coś kończy. Być, być może od czegoś się odcina, od czegoś odchodzi. Y, aspekt męski tutaj kończy y, Podejmowanie decyzji. No właśnie. Możliwe, że aspekt żeński podjął już decyzję. Aspekt żeński kończy tak naprawdę proces połączenia się z aspektem męskim. Aspekt żeński tutaj pokonuje własne blokady, yy, własne lęki, yy, własne strachy tutaj przed, po, przed połączeniem się yy, z, yy, z aspektem yy, męskim. Do, as, do życia tutaj aspektu żeńskiego powraca aspekt męski, ale powraca, wraz z nim powraca, powraca miłość, tutaj jakiś romans. Możliwe, że ten powrót aspektu męskiego do, do życia aspektu żeńskiego będzie początkiem jakiegoś romansu. Tutaj aspekt być może będzie odważnie wkraczał w nowy etap, tutaj podążał nową drogą, tutaj bez obaw i lęków, no właśnie, bez strachów, wraz z aspektem tutaj męskim. Tutaj aspekt męski już coś rozpoczął, być może, as, przepraszam, aspekt żeński już coś rozpoczął i teraz czeka na efekty jakby swoich, swoich działań, ale też swojej decyzji. Może aspekt y, żeński już wyruszył w drogę. No właśnie, aspekt żeński już wyruszył w drogę, tak naprawdę w drogę powrotną do jakiegoś um, romansu, y, jakiejś tu y, relacji y, miłosnej, która tak naprawdę zakończy się, no właśnie, ta podróż y, zakończy się połączeniem obydwu aspektów, czyli aspektu y, y, żeńskiego z aspektem y, y, męskim. W, w życiu aspektu męskiego jest albo jakaś królowa monet, albo aspekt, aspekt męski tutaj dąży do tego, żeby postawić aspekt żeński w roli tutaj żony i żony matki, czyli e, żony matki, czyli aspekt y, tutaj męski chce stworzyć rodzinę, dom, rodzinę z aspektem, yy, z aspektem żeńskim. Yy, aspekt żeński, być, aspekt żeński i aspekt męski, być może oba aspekty tutaj z jakiegoś powodu cierpią. Yy, możliwe, że aspekt, yy, aspekt męski bardzo cierpi, ponieważ został yy, oszukany, tutaj zmanipulowany, prawdopodobnie przez jakąś kobietę. No właśnie, został oszukany, zmanipulowany prawie przy, przez jakąś kobietę, ale on chce jakby sprawę z tą kobietą, czy sprawy z tą kobietą załatwić w sposób taki, czy też załatwić, zakończyć w sposób taki sprawiedliwy, słuszny. Wokół aspektu męskiego są ludzie, którzy go wspierają w jego dążeniach, no właśnie, którzy być może nawet mu pomagają do, no właśnie, do, doradzają. Są to ludzie, którzy są bardzo życzliwi i dobrze mu życzą. To mogą być jego przyjaciele, yy, albo jakaś rodzina, no właśnie, jakaś, albo jacyś bliscy znajomi, albo y, rodzina. Y, tutaj y, w każdym razie są ludzie, którzy bardzo mu ki, y, kibicują, żeby, mm, żeby mu się to życie jakoś ułożyło. Y, jeżeli chodzi o aspekt y, żeński, to tutaj aspekt y, żeński Jakby zwolnił tutaj, jakby wcześniej biegł, a teraz zaczął iść powoli. No właśnie. Jakby wcześniej mu się spieszyło, a teraz nagle zwolnił i zaczął, no właśnie, zaczął nad czymś tu się zastanawiać, tutaj myśleć. Być może tutaj mm, zaczął myśleć nad rozpoczęciem tej nowej drogi, którą będzie po, podążał. Kochani, na dzisiaj to już koniec, jeżeli chodzi o czytanie o bliźniaczych płomieniach. Na kolejne czytanie zapraszam Was w następną środę, a w czwartek zapraszam Was na czytanie o bratnich duszach.